Siema, elówka, pełna lodówka! Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić intro. Pewnie widzieliście już moje intro, jakie sobie zrobiłem. Ocencie je w skali od jeden do dziesięciu. Dzisiaj, już od dzisiaj będą już się pojawiały z nitrem odcinki. Intrem, nie nitrem. Nitro to youtuber. Co ja gadam, jaki nitro? <laughs> Coś, nie mam przecież y, youtubera na początku odcinka. Weź się walnij w łeb. No weź. No. Jaki nitro? Intro, no. Dobra, to przechodzimy na stronkę. E, ja mam na przykład problem, problemy z A i Z w tym, bo y, mi nie działa na klawiaturze, to sobie wchodzę w klawiaturę ekranową i sobie wpisujecie P, A, N, P. Ja sobie normalnie wpisuję P, potem A, N, nie, nie, od nowa. Ja sobie wpisuję tak, P normalnie, A nie, Z już nie, mi takie, nie. A gapa ze mnie przecież to jest kropka com. Głupi jestem. Dobra, mam tu. Weźmy sobie takie intro na przykład. Wchodzimy, open to. Hmm. Sprawdzamy sobie je, czy nam się podoba. Tutaj w to oczko, to wtedy będziemy widzieć, jak nasi widzowie widzą, widzą, a tu jest y, tak z boku, a tak najlepiej. I klikamy w ten trójkącik pierwszym przyciskiem myszy i sprawdzamy sobie.
To mi się zupełnie nie podoba, bo nie ma w ogóle głosu. Co to jest? Intro bez głosu? Czy ja po prostu nie słyszałem? To będzie, myślę, lepsze. Jak tu też nie będzie działał głos, to muszę... O!
Zombie Apocalypse. Zombie Apocalypse.
To tak wygląda to intro. I żeby je edytować, e, lepiej tak nie robić na tych małych ikonkach, bo można się pomylić. Wchodzimy w te trzy takie oddzielne mm, linie. E, tu są projekt, potem jest na dole B A P B X, potem scenę i wchodzimy w obiekt. I tutaj szukamy tekstu i zmienia się go na swój nick. Dobra, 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 gdzie jest mój? O, tutaj mam filmy prywatne. Też. Testowałem sobie, czy dobre. I tutaj wklejacie, dajecie Enter, tylko ja wolałbym nie tak, tylko tak. To będzie lepiej. Tekst też tak. Będę zmieniał G tylko. I tutaj zmieniacie, nieważne jaka nazwa. Nieważne jaka nazwa, zmieniacie ją na swój nick. I Enter. I klikacie Enter, bo ja popełniłem taki błąd, że kliknąłem tu Add Objects i musiałem co chwilę wchodzić.
O, tutaj każdy tekst zmieńcie na swój nick. Chyba że tam jest subskrybuj i chcecie, żeby to subskrybuj zostało. Nie? Znowu bym popełnił ten błąd. Nie możecie wychodzić. Musicie kliknąć Enter. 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 I teraz sobie klikacie tutaj. Musi to być czerwone oczko, żeby wiadomo było, że jest do przodu. I klikacie play. Sprawdzacie.
Zombie Apocalypse. Zombie Apocalypse.
Nawet niezłe intro mi wyszło, ale ja zostaję przy tym moim, co widzieliście na samym początku. Wy możecie sobie tu pokombinować. Jak widzicie, ale jak potem pobrać to? To yy, już wam mówię, może niektórzy oglądali to, ale dla tych yy, oglądali inne filmiki, ale dla tych, co nie wiedzą, tutaj klikacie Download, tutaj i pod obiekt jest F K, nic nie robicie z tym, kamera też nic nie robicie, audio plus muzyk, możecie zmienić sobie audio lub mu i muzykę, a tutaj klikacie Download i tutaj nic nie zmieniacie, nic. Tutaj możecie w sumie, ale ja nie zmieniam, to i tak jest bardzo dobre. I tutaj czekacie dokładnie, zaraz się wyświetli y, dziesięć minut siedem, to ja zaraz, y, jak te pięć minut jeszcze pobierze, to zaraz do was wrócę. Nie, już wracamy. Nie, to wtedy się poka-, E, poczekajcie. To było gdzie? Nie, nie, to nie było tu, anuluj. To było tutaj. Ze szesnaście, piętnaście, czternaście, trzynaście. Za dziesięć sekund to się pobierze. Nie, że pobierze, a, bo tu się wybiera, czy chcecie jeszcze edytować, czy chcecie totalnie pobrać. W moim przypadku ja chcę już totalnie pobrać. I tutaj e, czekacie i tu już się wam pobrało. Bardzo szybko. I żeby dać to do O B S-a, ja dam sobie intro dwa, e, bo już mam intro. Intro dwa. Ok. Dałem sobie intro dwa. Przeciągacie tu to tak, tak na małe. I to wideo przeciągacie do tej sceny, którą stworzyliście.
Zombie.
Nie, to dało mi się tutaj, a to nie powinno być tutaj. Stąd muszę usunąć. Tak. To mi się dało, pewnie zobaczyliście intro, ale to był przypadek.
Zombie Apocalypse.
I tutaj dajecie
Zombie Apocalypse.
na tą scenę intro dwa.
Zombie Apocalypse.
E, tak się zmniejsza. Wchodzicie w to i tak się zmniejsza. To i tam jak w to wejdziecie,
Zombie Apocalypse.
No. I tak właśnie się robi intro. No, e, możecie nawet sami sobie stworzyć, e, skonfigurować muzykę, zrobić napisy, e, nawet możecie sami wymyślić, jak się układa, ale to już e, wyższa sztuka nauki. Jakbyście chcieli, to mogę wam pokazać, piszcie w komentarzach. To... E, Elówka pełna lodówka! Elo! Himomelo! Hinomelo.